Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to ciasto stracciatella na maślance. Zanim przejdziemy do przepisu, kilka słów na temat smaku stracciatella. Skąd pochodzi? Otóż wynalazcą stracciatelli, ale chodzi tutaj w tym przypadku o lody, jest Enrico Panattoni, właściciel lodziarni La Mariana w Bergamo we Włoszech. Smak powstał w roku 1961. Pomysł polegał na dodaniu rozpuszczonej gorzkiej czekolady do waniliowej bazy lodowej, tak aby czekolada zastygła w cienkie, nieregularne płatki. Skąd nazwa stracciatella? Otóż nazwa stracciatella pochodzi od włoskiego słowa stracciare, czyli drzeć na strzępy lub rozdzierać. W kulinariach włoskich istnieje kilka potraw o tej nazwie. Mamy stracciatelle alla romana, zupa jajeczna z drobnymi strzępami jajka w rosole. Jest też ser stracciatella, kremowa część wewnętrzna buraty włoskiego sera i lody stracciatella waniliowo-śmietankowe z cienkimi płatkami zastygniętej czekolady. Lody stracciatella nawiązują do efektu strzępków, bo rozlana czekolada zastyga właśnie w takie cienkie, nieregularne kawałki, które wyglądają jak poszarpane. Zatem może bardziej nie do smaku, a do wyglądu. Zatem ciasto stracciatella na maślance to również ciasto, gdzie będziemy mieli widoczne kawałeczki czekolady w różnych nieregularnych kształtach. Składniki na keksówkę, ewentualnie na małą tortownicę są następujące. 2 jajka w temperaturze pokojowej, 100 ml oleju, olej neutralny, najlepiej sprawdzi się tutaj rzepakowy, 250 ml maślanki stracciatella, maślanka powinna być schłodzona, jedna łyżeczka ekstraktu waniliowego, 50 g cukru, można użyć brązowego lub trzcinowego, 250 g mąki, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody oczyszczonej i szczypta soli. To składniki główne, powtórzę je. 2 jajka w temperaturze pokojowej, 100 ml oleju, najlepiej rzepakowy, 250 ml maślanki stracciatella, maślanka powinna być schłodzona, jedna łyżeczka ekstraktu waniliowego, 50 g cukru 250 g mąki, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody oczyszczonej i szczypta soli. Składniki dodatkowe to 50 g gorzkiej czekolady, drobno posiekanej, skórka z połowy cytryny, ewentualnie z połowy pomarańczy i cukier puder do posypania po upieczeniu. Powtarzam składniki dodatkowe: 50 g gorzkiej czekolady drobno posiekanej, można użyć więcej, jeżeli Państwo lubią, skórka z połowy cytryny, ewentualnie z połowy pomarańczy i cukier puder do posypania po upieczeniu. Piekarnik rozgrzewamy do 175 stopni. Opcja grzania góra-dół, 175 stopni, opcja grzania góra-dół. Foremkę wykładamy papierem do pieczenia lub natłuszczamy i opruszamy bułką tartą albo mąką. W jednej misce mieszamy jajka z cukrem, tylko do połączenia składników, nie ubijamy. Następnie wlewamy olej, dodajemy chłodną maślankę stracciatella, dodajemy ekstrakt waniliowy i mieszamy. W drugiej misce łączymy mąkę, proszek do pieczenia, sodę i sól. I jeżeli używamy i chcemy skórkę z cytrusów, czyli tutaj do wyboru była cytryna albo pomarańcza. Z tego składnika można zrezygnować, jeżeli mają Państwo taką potrzebę. Łączymy składniki suche z mokrymi, to już kolejny krok. Mieszamy tylko do połączenia. Ciasto ma być gęste, ale nie przesuszone i nie miksujemy długo. Dodajemy posiekaną czekoladę w kolejnym kroku i delikatnie mieszamy. Przelewamy ciasto do formy, wygładzamy wierzch i pieczemy 40-50 minut do tak zwanego suchego patyczka. Jeżeli wierzch za szybko będzie się rumienił, możemy przykryć nasze ciasto folią aluminiową. Po ostudzeniu posypujemy cukrem pudrem, ewentualnie możemy polać lekkim lukrem waniliowym. A do środka naszego ciasta można dodać maliny albo gruszki. Jeżeli używamy gruszek, wówczas najpierw je obieramy i następnie kroimy w drobną kostkę dla dodatkowej owocowej nuty. Wtedy zrobi się bardziej deserowo, no i powstanie więcej warstw, które możemy zajadać. Ciasto stracciatella na maślance to dzisiejsza propozycja w Jadłodajni. Życzę smacznego.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.